Witam Was w Sylo Story, podcaście o duperelach.
Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, co kryje się za tymi wszystkimi pięknymi instagramowymi profilami artystów, co kryje się pod większością zdjęć z pięknymi arcydziełami, pod relacjami z wystaw i tak dalej. Otóż kryje się przykra historia i przykra prawda, że większość artystów nie prowadzi takiego życia FIFA, takiego życia, że artyście wolno więcej i tak dalej. A większość artystów niestety dla swojej sztuki traci godność. I myślę, że ja jestem jednym z tych przykładów tracenia godności na co dzień, ponieważ na piedestale moich życiowych potrzeb stoi zawsze wycinanie linorytu, a dopiero później jakieś robienie kupy, jedzenie, picie. Zawsze na pierwszym miejscu jest linoryt. I zawsze znajdą się ludzie, którzy myślą sobie, czemu by tego nie wykorzystać. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, co poświęciłam dla sztuki i co pewnie większość moich współtowarzyszy tej okrutnej doli przeżyła, poświęciła. I nie będę mówiła tylko o tych przykrych rzeczach, jak ktoś próbował mnie wychujać. Zacznę chyba od najmniej głupiej sprawy, czyli od dziwnej rzeczy, którą wydarzyło mi się robić po to, żeby dokończyć jedną z moich prac. I była to instalacja o świętej Apolonii. Być może już wkrótce będziecie mogli tą instalację zobaczyć w Radomiu w lutym na wystawie, a historia powstania tego arcydzieła jest dosyć ciekawa. Cała instalacja jest złożona z 5 elementów, 5 kapliczek, w których znajdują się nie tylko grafiki, ale też według mnie charakterystyczne rzeczy dla życia świętej Apolonii. I jedną z tych charakterystycznych rzeczy uznałam, że będą ugryzione, tak żeby było widać ślad zębów, kęsy chleba. No bo ponieważ święta Apolonia tam miała wyrwane zęby, a chleb to głód, to praca i tak dalej, poświęcenie, no i ten odciski moich zębów. No i wiadomo, że ja nie poszłam i nie kupiłam bochenka chleba po to, żeby go pogryźć, bo ja tak nie marnuję rzeczy.
Więc ja chyba przez miesiąc czekałam, aż w jakiś sposób zestarzeje się chleb, z którego korzystałam, ale na przykład nie dokorzystałam do końca. I te stare kromki gryzłam, wypluwałam i suszyłam. Taka jest historia mojej instalacji, którą być może już wkrótce będziecie mogli podziwiać w Radomiu. Mam nadzieję, że nie jest dla Was ohydna i że odwiedzicie tą wystawę, nie? Teraz będzie o trochę mniej przyjemnych albo raczej dziwnych sytuacjach, które się wydarzyły i na jednej z moich pierwszych wystaw, i to była jakaś grupowa wystawa intermedialna naszego roku studiów. I na tej wystawie ja miałam jakieś kolaże zdjęć. Pamiętam, że bardzo długo tą całą wystawę instalowaliśmy na wystawie. No i gdzieś tam przypadkowo przyplątała się pani sprzątaczka, oglądnęła całą wystawę
i uznała, że moje dzieło jest najbardziej godne jej uznania.
Uznania, że to jest właśnie to, czego ona szuka, że jest bardzo przepiękne, że ona musi poznać osobę, która wykonała to dzieło. Poznała mnie, powtórzyła te wszystkie komplementy, które już słyszałam stojąc za ścianą, ale na końcu dodała, że to jest tak ładne, że ona nawet by sobie to skserowała. Czujecie? Czujecie ten dostęp do najlepszych komplementów świata dla artysty, kiedy słyszy, że ktoś nawet by sobie skserował jego pracę. Czy istnieje większe docenienie? No, ja nie sądzę. Ja nie sądzę. I wiecie, jest taka rzecz, jeżeli chodzi o moją działalność artystyczną, której ja ekstremalnie nie lubię. Być może dlatego, że w głębi duszy jestem w jakiejś części introwertykiem, który po prostu kurwa nie lubi rozmawiać z ludźmi, nie lubi kontaktu z nimi. Trochę się wstydzi, trochę się boi i rzadko komuś obcemu powie to, co naprawdę myśli. I tak się dzieje ze mną, że jestem w takiej niekomfortowej sytuacji, w której nigdy nie mówię, co myślę, kiedy prowadzę warsztaty linorytu dla ludzi. I od kilku lat ja przestałam to robić, bo jestem później 2 dni zmęczona tymi wszystkimi kłamstwami, które opowiadam ludziom, a raczej tym, że jestem dla nich miła, a nie powinnam.
I moje najgorsze warsztaty w życiu wydarzyły się dosyć dawno temu, myślę, że z 5 lat temu. I ja pojechałam na jakiś taki festiwal, na którym naprawdę działo się zajebiście dużo ciekawych rzeczy, zajebiście dużo warsztatów i ja we wszystkich chciałam uczestniczyć, ale za późno się zapisałam, więc chuj mi w dupę. Pamiętam, że to było bardzo ekstremalnie ciekawe wszystko. Jednakże tam spędziłam cały dzień od rana do późnego popołudnia, bo późnym popołudniem miałam poprowadzić wykład o demonach ludowych, a później razem z uczestnikami tego festiwalu drukować linoryty, nauczyć ich drukować. I organizatorzy obiecali mi zapewnić takie wszystkie potrzebne rzeczy. Ja miałam zapewnić farbę i wałki, no bo wiadomo, że to nie jest coś, co normalnie kupisz w sklepie, natomiast oni mieli zapewnić szybę, naftę, benzynę, jakieś ściereczki do posprzątania tego wszystkiego, najlepiej jakieś zabezpieczenie stołu, żeby go nie pobrudzić. No i najważniejsze, czyli drewniane łyżki, którymi odbijaliśmy te linoryty, nie odbijaliśmy ich prasą. I słuchajcie, ja przyjechałam tam na lajcie, piękna pogoda, piękne okoliczności przyrody, te wszystkie super warsztaty, jakiś lokalny browar, który oczywiście pozwoliłam sobie pić do momentu tych warsztatów. Tak nie, żeby się najebać, ale tak, żeby sobie zrobić humorek, żeby się rozluźnić przed tym, co wiedziałam, że mnie czeka. Przez ten cały czas organizatorzy gdzieś tam latali, biegali. Nie wiem w zasadzie, co oni robili, ale gdzieś ciągle biegali. I ja parę razy ich złapałam, oni mówili, że tak, tak, spokojnie, te wszystkie rzeczy na warsztaty są. Jednak, gdy na godzinę przed przyszłam i powiedziałam, że chciałabym te rzeczy już dostać, chciałabym sobie z nimi jakoś tam poradzić, poustawiać, tak żeby było dla uczestników warsztatów jak najbardziej komfortowo. I wtedy się okazało, że tych rzeczy nie ma. I wtedy oni mnie zapytali, a co tam miało być? Mimo że 2 miesiące wcześniej, kurwa, dostali maila. Mimo że przez cały dzień pytałam tyle razy, czy wszystko jest. Nagle się okazało, że kurwa nie ma nic. Dosłownie nie ma nic. Ktoś poszedł do jakiegoś sąsiada i pożyczył butelkę benzyny. Ktoś inny z tych organizatorów wyjął z okiennicy, z jakiegoś starego domu szybę, żeby była szyba. Natomiast ja pojechałam do miasteczka obok, żeby kupić papiery, łyżki drewniane i całą resztę potrzebną do odbycia się tych warsztatów. A to była dosyć mała mieścina i te sklepy naprawdę, większość była już zamknięta i tylko jeden był otwarty, taki, wiecie, wioskowy market, w którym jest wszystko. I ja byłam taka kurwa wściekła na tych organizatorów, bo przecież ludzie, którzy przyszli na to wydarzenie, nie myśleli sobie:
o, to organizatorzy zjebali tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy, to nie ma na pewno z winy i z błędu organizatorów i po prostu chujowej organizacji.
Nie, ci wszyscy ludzie by pomyśleli, że to przecież kurwa ja zjebałam. Moje nazwisko było w programie i teoretycznie to ja przygotowywałam warsztaty, więc te warsztaty były męczące, ponieważ ja już całą swoją siłę i energię wydałam na wkurwienie się i popłoch. Więc gdy się żegnałam, a <laughs> organizatorzy mi mówili, że musimy się spotkać za rok, nic nie odpowiedziałam. Po prostu wsiadłam do samochodu i pojechałam do domu. Od tego czasu no, trochę tak jakby się nie zgadzam na prowadzenie warsztatów. Często zdarza się tak, że z niewyjaśnionych przyczyn różne instytucje, takie mniejsze, bardzo mniejsze, uważają, że ja będę chciała i że będzie mi bardzo miło poświęcić kupę czasu po to, żeby coś dla nich zrobić. I tak się wydarzyło któregoś roku, że skontaktował się ze mną dyrektor pewnej małej instytucji z prośbą o wykonanie grafiki. Możliwe, że we wcześniejszych odcinkach już o tym opowiadałam. No i ta grafika oczywiście no, zrobiona od nowa i odbita w jakiejś bardzo sporej ilości nakładu. Nie pamiętam już dokładnie ile, ale samo projektowanie, samo wycinanie, a już odbijanie zajęłoby mi kupę czasu, a w ramach tego mojego poświęcenia miałam dostać oczywiście kurwa nic.
Więc bardzo mnie zdziwiła ta propozycja, bezczelność tej propozycji, ponieważ wydaje mi się, że taka propozycja mogłaby wypłynąć z ust kogoś znajomego, komu wiszę jakąś przysługę, kto jest moim przyjacielem, no, kto, z kim dobrze się znam, a nie od kogoś, o kim kurwa nie mam zielonego pojęcia. Na dodatek ten ktoś był kurwa zajebiście nachalny i bardzo chciał ze mną porozmawiać przez telefon, a ja wiedziałam, czym śmierdzi ta cała propozycja, że ta propozycja jest darmowa i że ja przez telefon, wiecie, znacie mnie, ja się kurwa na to zgodzę. Więc powiedziałam temu panu, że choruję na telefonofobię i ja po prostu nie odbieram telefonu, więc jeżeli chce ze mną porozmawiać o coś ustalić, no to niestety, ale przez maila i no po prostu nie ma w tym temacie dyskusji. No i wtedy się okazało, jak zajebista jest to ta propozycja i no jak ja mogłabym z takiej propozycji po prostu nie skorzystać. I wyobraźcie sobie, że ja w mej mądrości nie skorzystałam z tej propozycji. Sama się sobie do tej pory dziwię. Ale żeby nie wyjść tak bardzo źle z tej całej sytuacji, wymyśliłam, że no skoro ja poświęcę tam 16 godzin na przykład na robienie tej grafiki dla tego pana, a to będzie 16 godzin, podczas których mogłabym zająć się czymś kompletnie innym. Nie wiem, zakupami, posprzątaniem domu, pomocą rodzicom czegoś, no nie wiem, już pomijam to, że najprawdopodobniej bym się opierdalała i oglądała głupoty w telewizorze, ale załóżmy, że jestem pracowita i że naprawdę bym coś robiła. Więc tym razem to ja wyszłam z propozycją do tego pana propozycjonisty, że on w ramach tych 16 godzin, które ja spędzę nad gównografiką dla niego, on w tym czasie zrobi coś dla mnie. Tak jakby odciąży mnie od czegoś. I wymyśliłam, a akurat to był chyba wrzesień albo sierpień, że ten pan no, mógłby pomóc moim rodzicom przy kopaniu ziemniaków, bo akurat wtedy były wykopki. No i wiadomo, czemu by nie. Zawsze się przydadzą jakieś ręce do pracy, prawda? No i sobie wyobraźcie, że ten pan się nie zgodził. I ja trochę nie rozumiem dlaczego, bo skoro ode mnie chciał darmowej pracy wielogodzinnej za nic, to No to o co chodzi?
To już tak dupa odmokła, że od kogoś wymagać pracy to i owszem, ale samemu przyjść pracować to nie. To dlaczego?
To było naprawdę bardzo nie fair. I mam teraz też taką sytuację, że często spotykam kogoś, któremu też nie umiem odmówić na pewną artystyczną propozycję, która według mnie jest takim trochę delikatnym szwindlem. I ja, nie chcąc ranić uczuć tej osoby, unikam jej. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że mieszkamy niedaleko siebie. Jeżeli chodzimy na przykład na rynek w naszym mieście, to się widujemy czasem. To znaczy ja jestem taką osobą dosyć spostrzegawczą i widzę tą osobę, której chcę uniknąć już z daleka i dochodzi do takich kuriozów, że ja się chowam kurwa za drzewem i czekam, czekam, aż ten ktoś sobie pójdzie, wiecie, tak dużo, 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 dużo dalej, że ja ze swoim szybkim chodem nie będę musiała go wyprzedzać, wiecie? Tak to wygląda. Tak wygląda życie w moim kurwa artystycznym świecie. Ale jak byłam no, dużo młodsza, to chyba częściej zdarzały mi się takie sytuacje, w których, wiecie, ktoś pomylił moje imię, ktoś pomylił moje nazwisko, albo w ogóle ktoś pomylił to, czym się zajmuję i wtedy sobie myślisz, czy to wszystko idzie w dobrym kierunku? Czy to wszystko ma jakiś sens? I chyba taki jeden z największych niesmaków i czegoś, w co włożyłam masakrycznie dużo energii i swojego czasu. Dobrze, że to był czas studencki, więc był trochę mniej wartościowy. Ale wydarzyła mi się taka wystawa w jakimś ośrodku kultury w takiej małej miejscowości. Ciężko tam było dojechać, bo jak wiadomo, nasz kraj ma super, super dojazdy gdziekolwiek. I PKS w tamtej miejscowości w ogóle był zlikwidowany. Jeździły jakieś busy, których ciężko było znaleźć rozkład w internecie tych busów i ciężko było zrozumieć w ogóle, no naprawdę, jak tam dotrzeć, nie mając samochodu. A że ja miałam jakieś 21 lat, no to tego samochodu nie miałam, bo byłam biednym studentem, a nawet jakbym miała ten samochód, to najprawdopodobniej bałabym się nim tam do tej miejscowości dojechać. No ale w jakiś sposób nie zostało to kompletnie zrozumiane przez organizatora tej wystawy.
Więc ja najpierw tam 3 autobusami tarabaniłam się z tymi grafikami w wielkiej teczce, żeby je zawieźć. Następnie zostałam umówiona na jakiś taki wykład o grafice dla dzieci. I pamiętam, że wtedy coś spierdoliłam, miałam jakiegoś lekarza i musiałam przełożyć z jednego terminu na drugi termin. I to już w ogóle zaczęły się schody i problemy. I ta pani, już czułam, że jest bardzo niezadowolona z tej współpracy, bardzo niezadowolona z moich komunikacyjnych, w sensie pojazdowych problemów. I że ja w zasadzie to robię jej większy problem niż przysługę. I w dniu, kiedy już miał się odbyć ten wykład, ja przywiozłam ze sobą prezentację, laptopa, przywiozłam książki do oglądnięcia. No i te moje grafiki cały czas tam były. I wiem, że przyjechałam dosyć wcześniej. Wtedy na dodatek dokurwiła zima i ja pakuję się do tego ośrodka kultury z śniegiem na butach, zmęczona, cała mokra. I miałam tam przeczekać chyba jakieś 1,5 godziny do tego wykładu, no bo wiadomo, że te busy do tamtej miejscowości, kurwa, jeździły tak często. Już pomijam, że musiałam wyjechać chyba jakieś, nie wiem, ogólnie 3 godziny wcześniej. I na podróż jakieś, nie wiem, 20 kilometrów. I ta pani była już taka wkurwiona na mnie, że wiecie, że tu ten śnieg wniesiony, nie? Że tutaj wchodzę o tyle wcześniej, będę jej przeszkadzać w pracy, chociaż nie do końca wiem, co tam robiła. No i że ogólnie jestem takim trochę nieproszonym gościem. No i w końcu przyszły ze szkoły dzieci na ten wykład i ja myślałam, że one będą starsze, więc okazało się, że moja prezentacja nie jest do końca przygotowana wiekowo do tej grupy docelowej. Więc te dzieci absolutnie mnie nie słuchały i absolutnie miały to wszystko w dupie. I ja, widząc ich kompletny brak zainteresowania tym, o czym opowiadam, ja totalnie zjebałam ten wykład i powiedziałam chyba jego jakąś 1/6 z tego, co przygotowałam, bo tak bardzo chciałam już stamtąd uciec, czując niechęć tych wszystkich ludzi. I po tym wykładzie, którego ta organizatorka chyba nawet nie słuchała, więc może to w tym wypadku akurat lepiej, ja znowu musiałam czekać 2 godziny na jakiś autobus. I zaraz po tym wykładzie ta pani organizatorka powiedziała, że no ona akurat, mimo tego, że jest jakaś godzina 13, ona musi no już uciekać, ona ma tam sprawy do załatwienia, ale ona mnie tu zostawia na korytarzu, ja sobie mogę posiedzieć i poczekać na ten autobus.
I zostałam w tym budynku sama. Ubrałam się w te swoje mokre rzeczy i czekałam na autobus powrotny, jeden z trzech. I czułam się kompletnie i totalnie jak frajer. I cóż, tą jakże smutną historią o frajerstwie chciałam zakończyć moje dzisiejsze rozważania na temat tego, co poświęciłam dla sztuki. I muszę Wam przyznać na sam koniec, że najprawdopodobniej poświęcę jeszcze więcej <laughs> dla sztuki. Trzymajcie się ciepło i nie wahajcie się poświęcać dla swoich ulubionych rzeczy. Ulubionych rzeczy.